Coś się zaczyna. Hej, jeżeli jakimś cudem oglądasz to wideo przed obejrzeniem pierwszej części opublikowanej na drugim kanale arhneu, zdecydowanie polecam najpierw zapoznać się z nią. Inaczej może być dość ciężko ogarnąć, skąd nagle na moim kanale pojawia się ten film i o czym właściwie gadam. Podepnę tamten materiał w opisie w razie czego. A skoro już to mamy z głowy, przejdźmy do konkretów. Co dalej z tygodniowym przeglądem newsowo-techowym, kanałem Redaktor Kebab i obiecanym Q&A? Zacznijmy od początku. W pierwszej kolejności trzeba będzie pomyśleć o jakiejś nazwie. Liczę tutaj na waszą kreatywność, chociaż od biedy zawsze możemy kontynuować to pod nazwą Keptech. Ale to brzmi jak efekt burzy mózgów polskich marketingowców. <laughs> Techpol, Techex, Zbigtech. Liczę na wasze kreatywne sugestie w komentarzach. Co się zaś tyczy samego formatu, to myślę, że zmiany będą stosunkowo niezauważalne dla większości z nas, ale będzie ich kilka. Długość wideo raczej pozostanie niezmieniona, postaram się celować między 5 do 8 minut. Myślę jednak na tym, żeby skrócić ilość czasu poświęcaną na każdego newsa do około minuty, tak żeby mogło się zmieścić więcej informacji. Wiem, mam tendencję do rozgadywania się na rozmaite tematy, szczególnie jak nie mam nic ciekawego do powiedzenia, więc myślę, że jeżeli narzucę sobie taki rygor, to będzie to z korzyścią dla formatu i dla was. Ponadto zastanawiam się, czy nie ciąć pojedynczych newsów i nie wrzucać ich na inne platformy w formie shortów, żeby trochę pobudzić ruch na kanale, ale muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Poza tym chcę, żeby nasza seria nadal ukazywała się w piątki, prawdopodobnie gdzieś pod wieczór. A wiadomo, piątek, piątunio. Podobnie jak dla was, jest to dla mnie czas odpoczynku. A co może być lepszego w ramach odpoczynku niż granie w fajne gierki? Mimo że parę razy wspominałem na arnowym kanale, że zdarza mi się streamować i raczej nikogo aktywnie do siebie nie naganiałem, żeby nie być posądzonym o próby wybijania się, to często po wrzuceniu materiału odpalam streama na moim twitchowym kanale, a jakże, Redaktor Kebab, żeby sobie pochillować. I chciałbym zrobić z tego stały punkt programu. Na zasadzie wrzucam materiał i chwilę po odpalam streama. Dzięki temu będziecie mogli wpaść, pogadać ze mną o opublikowanym materiale i poświętować zakończenie tygodnia. Brzmi jak plan, nie? A skoro przy streamach i kanale jesteśmy, to w nadchodzącym 2022 roku chciałbym w ramach postanowienia noworocznego zrealizować jeden z moich celów, który mam na horyzoncie od bardzo dawna, ale zawsze mi coś przeszkadza w jego realizacji. A jeżeli interesujecie się technologiami i szeroko pojętym samodoskonaleniem się, to myślę, że znajdziecie tutaj coś dla siebie, dlatego będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do mnie. CS50, czyli Computer Science 50, to kurs prowadzony pod egidą Uniwersytetu Harvardzkiego. Kurs będę robił w języku angielskim, ale jest dostępny również po polsku. Czas trwania to 12 tygodni, a prowadzący przewidują, że na jego ukończenie potrzebne jest od 6 do 18 godzin tygodniowo. A co najważniejsze, kurs, a przynajmniej cała wiedza, którą w trakcie jego możecie zdobyć, jest całkowicie darmowa.
Płacisz tylko i wyłącznie, jeżeli po ukończeniu szkolenia chcesz dostać oficjalny certyfikat ukończenia od Harvardu. Jeżeli się nie mylę, jest to kwota paruset złotych. I choć prestiżowy papierek od Harvardu będzie z pewnością bardzo ładnie wyglądał w waszym CV, to pamiętajcie, wiedza jest bezcenna. Szczególnie ta darmowa. A dlaczego to robię? Mimo że mam jakieś tam mikroskopijne doświadczenie z programowaniem i mniej więcej rozumiem, jak to działa, czuję, że potrzebuję czegoś, co mi te podstawy zespoli w solidną bazę. I myślę, że wprowadzający kurs CS50 będzie właśnie dobrym spoiwem do tego. Tematy poruszane w trakcie kursu obejmują bowiem to, jak działają algorytmy, języki programowania oraz praktyki wykorzystywane do radzenia sobie z danymi, zarządzaniem zasobami, bezpieczeństwem, tworzeniem oprogramowania itd. Nie zostanę po tym kursie programistą, ale wiem, że takie głębsze zrozumienie tego, jak to działa, z pewnością przyda mi się i odbędzie się również z korzyścią dla was. Czy to ze względu na to, że weźmiecie udział razem ze mną, czy dzięki temu, że będę mógł dla was lepiej przygotowywać materiały do Arntecha. A jeżeli będzie mi szło wyjątkowo dobrze, to chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie kurs CS50 Wprowadzenie do tworzenia gier. Jest to siostrzane szkolenie, również trwające 12 tygodni, a kończąc je oba można się starać o nadanie przez Harvard oficjalnego Professional Certificate in Computer Science for Game Development. A wygląda to bardzo ładnie w CV. Będzie się super prezentował koło mojego brytyjskiego dyplomu Master of Business Administration na Uniwersytecie Środkowego Seksu. <laughs> Middlesex. A poza tym daje ludziom marudzącym na gry i deweloperów, takim jak ja, głębsze pojęcie o trudach, jakie muszą stawiać czoła w swoim procesie twórczym, by sprostać wymaganiom tych paskudnych recenzenckich malkontentów. A jak chcę podejść do tematu? Chciałbym robić to w formie paru godzinnych streamów, prawdopodobnie w dość leniwe soboty, kiedy mam więcej czasu, a następnie ich zapisy, najlepiej skrócone w postprodukcji, wrzucać również tutaj na kanał. Czy to będzie interesujące? Czy dam radę praktycznie wyzbyć się weekendów przez najbliższe pół roku? Prawdopodobnie nie, <laughs> ale spróbuję. I myślę, że jeżeli zmontowalibyśmy do tego jakąś ekipę, moglibyśmy się razem pilnować, żeby nie poddać się zbyt szybko. Powiedzcie, co o tym sądzicie. To też dobry moment, żeby wspomnieć, jak widzę przyszłość mojego kanału. Uczciwie mówiąc, mam poważne wątpliwości, czy przy prowadzeniu równolegle dwóch formatów naraz będę miał szansę jeszcze zająć się czymkolwiek innym, ale to nie zmienia faktu, że chciałbym. Problemem jest to, że jak się nad tym zastanowić, moim hobby jest znajdowanie sobie nowych hobby. Przez co czuję, że z jednej strony w żadnej dziedzinie nie jestem w stanie osiągnąć mistrzowskiego poziomu, a za to w wielu dochodzę do powiedzmy średnio zaawansowanego, po czym rzucam się na kolejne zainteresowania. Bo życie jest zbyt krótkie, żeby zajmować się tylko jedną rzeczą. Mam tu na myśli takie pasje dla was oczywiste jak YouTube, gry komputerowe, technologia, ale również mniej wam znane jak LARPing, szermierka, męczenie diamentów TFT, rysowanie, fotografia, wspinaczka skałkowa, genealogia, heraldyka, amatorskie aktorzenie, Parzenie kawy. To jest wbrew pozorom dość skomplikowane. I wiele, wiele więcej. A na horyzoncie majaczą mi już zupełnie nowe, jak detektorystyka, którą ostatnio pochłaniam masowo na YouTube, czy motoryzacja z wizją sprawdzenia, czy umiejąc obecnie co najwyżej zmienić olej w aucie, byłbym w stanie kupić tani samochód i wyremontować go samodzielnie do jako takiego stanu. Wszystko bym robił, tylko czasu brak. I mimo że rozstrzał moich zainteresowań pozornie jest bardzo rozległy, doszedłem do wniosku, że wszystkie mają jedną wspólną cechę. Cebula. Poważnie, czego się nie tykam, zawsze staram się znaleźć ten złoty środek pomiędzy proporcją jakości do ceny. No właśnie, bo dla mnie nasze swojskie cebulactwo nie równa się cwaniactwo i kupowanie byle czego byle jak najtaniej. Dla mnie polskie cebulactwo to prawdziwie szlachetna cecha i mądrość pokoleniowa objawiająca się samowystarczalnością oraz szukaniem rzeczy trwałych. To między innymi właśnie dlatego przez długi czas królem polskich dróg był niemal niemożliwy do zamordowania i prestiżowy Volkswagen Passat B5, oczywiście najlepiej w kombi 1.9 TDI. A wśród telefonów niezwykłą popularnością cieszą się te spod znaku Xiaomi, a ostatnio również Vivo czy Realme, bo oferują w niskiej półce cenowej często sporo więcej niż wiodące marki. I chciałbym gdzieś tam w przyszłości zacząć to łączyć z tym, co robię na kanale, czyli jak wydawać pieniądze mądrze i nie łapać się na puste slogany. Dysk 1000, grafika Nvidia! I część pomysłów, które mam, jest zdecydowanie technologiczna, jak na przykład seria materiałów poradnikowo-sprzętowych do tego, jak zacząć przygodę z YouTube na różnych budżetach, zaczynając od 0 zł i przebijając się przez kolejne progi, powiedzmy 500, 1500 i 5000 zł. Ale mam też pomysły mniej stricte technologiczne, na przykład wyzwanie, czy jestem w stanie wyłożyć między 500 a 1000 zł, a następnie inwestując moją wiedzę i czas, pomnożyć te pieniądze, na przykład za pomocą obracania komputerami, tak żeby kupić sobie za to Project Car, a później kontynuować serię, próbując go doprowadzić do jako takiego stanu. Come on, powiedzcie mi, że to nie jest ciekawe. Także plany są wielkie, ale niewątpliwie przyda mi się wasza pomoc i doping przy ich realizacji. Dlatego przechodzimy do ostatniej części. Q&A. Jeżeli macie pytania, ja postaram się mieć odpowiedzi. W komentarzach pod tym filmem możecie zapytać mnie o cokolwiek, nie musi to być związane z kanałem czy pracą w arhneu. Jaki mam rozmiar stópek? Czy przestałem już kraść? Ej kebab, a wolałbyś walczyć z jedną kaczką wielkości konia, czy z setką koni wielkości kaczki? Wolałbym walczyć z twoją starą. Dawaj, zniszczę ją. Nie ma głupich pytań. Są tylko głupie odpowiedzi. Moje. Dlatego niektóre zachowam dla siebie. Liczę na to, że odpowiedzi na wasze pytania uda mi się opublikować jakoś w trakcie przerwy świątecznej. Do samego zaś przeglądu newsowego zapraszam po nowym roku. A tymczasem ja się z wami żegnam i wbijajcie na streama. Link w komentarzu. Pa, pa!